Main eventem gali Backlash dwa tysiące dwudziestego piątego było starcie o W W E Undisputed Championship pomiędzy Johnem Ceną a Randy Ortonem. Last time ever pomiędzy tymi dwoma legendami W W E i mieliśmy tu chyba wszystko. Było oczywiście R K O, było Attitude Adjustment, były kradzieże finisherów, były jeszcze inne akcje sztandarowe tych obu zawodników. Były oczywiście też klasyczne ostatnie zagrywki Johna Ceny, czyli atak pasem. Był też low blow wykonany właśnie na Randy Ortonie przez Johna Cena. No i mieliśmy też znokautowanie sędziego, wtedy pojawił się Nick Aldis, ochroniarze i w furii Randy Orton każdemu dał R K O. I jeszcze gdy chciał wykończyć Cenę, w ogóle pojawił się R-Truth, który uratował swojego idola, ale też oczywiście otrzymał R K O. I potem w tym zamieszaniu John Cena to wykorzystał, zaatakował Randy'ego Ortona i koniec końców to on zwyciężył w tej walce. No ale walka całkiem naprawdę fajna, na pewno lepsza niż ta z Codym.